Zdobycie Lebensraum, czyli przestrzeni życiowej dla narodu niemieckiego na obszarach Europy Środkowo-Wschodniej, było jednym z najważniejszych motywów rozpętania przez Adolfa Hitlera drugiej wojny światowej. Kolonizacja i zniemczenie ziem ówczesnej Polski, Czechosłowacji, państw bałtyckich oraz republik Związku Radzieckiego, białoruskiej i ukraińskiej to najbardziej śmiały z programów trzeciej Rzeszy, który przeszedł do historii jako Generalny Plan Wschodni. W jego założeniach eksterminacji lub wysiedleniu podlegać miało osiemdziesiąt procent ludności polskiej i litewskiej, siedemdziesiąt pięć procent społeczeństwa białoruskiego i sześćdziesiąt pięć procent ukraińskiego oraz połowa etnicznych mieszkańców Łotwy i Estonii. Uwarunkowania polityczne, logistyczne i ideologiczne spowodowały, że to na terenach polskich, wcielonych do Niemiec jako administracyjny okręg Kraju Warty, ten eksperyment demograficzny zrealizowano na największą skalę.
W przeciwieństwie do innych ziem polskich wcielonych do Rzeszy, Artur Greiser, namiestnik kraju Warty, zdecydował, że germanizacja na tym terenie obejmie ziemię, nie ludzi. Wynikało to z jego poglądów o całkowitym fiasku działań germanizacyjnych w okresie zaborów, ale też było zbieżne z radykalnie rasistowskimi poglądami Hitlera. Deutsche Volksliste kierowano jedynie do tych osób, które potrafiły wykazać niemieckie pochodzenie lub udokumentowaną działalność na rzecz państwa niemieckiego w okresie przedwojennym. Pozostali obywatele polscy powinni zostać przesiedleni, deportowani, skierowani do przymusowej pracy albo poddani pośredniej i bezpośredniej eksterminacji.
W Łodzi przebudowę narodowościową i krajobrazową miasta rozpoczęły jesienią tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku tak zwane rugi. Polegały one na usuwaniu Polaków i Żydów z ich mieszkań czy domów i kierowaniu ich do lokali o dużo niższym standardzie. Uzyskane w ten sposób pomieszczenia przeznaczono na urzędy okupacyjnej administracji oraz przekazywano napływającym z Rzeszy niemieckim urzędnikom, policjantom, wojskowym, przedsiębiorcom. Pierwsze rugi dotknęły mieszkańców najlepszych lokali w Śródmieściu oraz willowych dzielnic Julianowa, Karolewa i Radogoszcza. Na początku tysiąc dziewięćset czterdziestego roku w ten sposób wysiedlono kilkanaście tysięcy Polaków z obszaru wyznaczonego pod łódzkie getto. W okolicznych wsiach na podobnej zasadzie Polaków usuwano z gospodarstw i ziemi, którą przeznaczano dla niemieckich osadników. W kraju Warty ofiarami tego procederu padło w okresie wojny ponad dwieście tysięcy osób.
Planowa i systematyczna akcja wysiedleńcza w kraju Warty ruszyła w grudniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Polegać miała na deportacji Polaków, a początkowo również Żydów, do generalnego gubernatorstwa i uzyskaniu w ten sposób przestrzeni dla osadnictwa Niemców sprowadzanych tu z terenów Republik Bałtyckich, Wołynia, wschodniej Małopolski, Besarabii, Dobrudży i Bukowiny.
Wysiedlenia przybierały dwojaką formę. Niekiedy były to imienne decyzje dotyczące natychmiastowego opuszczenia miejsca zamieszkania i stawienia się w odpowiednim urzędzie, skierowane najczęściej do przedstawicieli inteligencji, społeczników oraz byłych wojskowych. Zdecydowanie częściej jednak przybierały postać brutalnych, masowych akcji. W okresie niemieckiej okupacji ofiarami tego rodzaju operacji w całym kraju Warty padło około czterystu trzydziestu pięciu tysięcy obywateli polskich.
W Łodzi jedną z pierwszych i najgłośniejszych akcji było wysiedlenie polskich mieszkańców osiedla Mądwiła Mireckiego na Polesiu Konstantynowskim, przeprowadzone w grudniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego i w styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. Dramatyczny przebieg tej operacji był typowy dla większości akcji wysiedleńczych w Łodzi do połowy tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku.
Akcję rozpoczynano wczesnym rankiem lub późnym wieczorem, licząc na obecność w domu osób wyznaczonych do deportacji. Oddziały policji, żandarmerii oraz jednostek pomocniczych otaczały teren szczelnym kordonem. Mieszkańcom wyznaczano od piętnastu do sześćdziesięciu minut na spakowanie najpotrzebniejszych rzeczy do bagażu, który w przypadku osoby dorosłej nie mógł przekraczać dwudziestu pięciu kilogramów, a w przypadku dziecka dziesięciu kilogramów. Przedmioty wartościowe, dzieła sztuki, biżuterię, drogie ubrania i buty, podobnie jak całe wyposażenie mieszkań, należało bezwzględnie pozostawić na miejscu dla nowych lokatorów. Ścisłe limity dotyczyły również gotówki, jaką mogła mieć przy sobie jedna osoba. Wszelkie próby ukrywania złota czy waluty skazane były na porażkę wobec kilkakrotnych rewizji i kontroli bagaży, jakim podlegali wysiedleńcy.
W bardzo krótkim czasie ludzie ci, niepewni dalszego losu ani miejsca relokacji, musieli podjąć decyzję o spakowaniu dokładnie tego, co w ciągu najbliższych tygodni i miesięcy mogło gwarantować przeżycie. Zakładano na siebie tyle warstw ubrania, ile tylko umożliwiało poruszanie się. Małe dzieci zawijano w poduszki i pierzyny. Niemcy zezwalali na zabranie niewielkiej ilości pościeli i jedną zmianę bielizny. Warunkiem przetrwania było często zapakowanie żywności, ponieważ w obozach przesiedleńczych warunki aprowizacyjne były fatalne, a w czasie transportów wyżywienia w ogóle nie zapewniano. Czasem nieoczywiste, przypadkowe przedmioty wrzucone na wózek w ostatnim momencie, jak wiadro, nocnik, rondel, okazywały się później na wagę złota.
O godzinie dziesiątej zjawiło się w moim mieszkaniu dwóch żandarmów niemieckich i jeden policjant miasta Łodzi i zakomunikowali mi, że ze względów politycznych muszę w przeciągu pół godziny opuścić mieszkanie razem z rodziną. Wolno mi było zabrać sto marek niemieckich na osobę, ubrać się ciepło, gdyż czeka nas daleka podróż, a z garderoby wziąć po dwadzieścia pięć kilogramów na osobę. Mam też usiąść przy stole i napisać zeznanie, jaki majątek posiadam, ile jest on wart, ile mam długów i u kogo. Po zakończeniu zeznań miał nastąpić wymarsz. Ale przedtem jeden z żandarmów zaproponował, abyśmy coś na drogę zjedli. Więc zjedliśmy co było, trochę kiełbasy, chleb i wypiliśmy herbatę. Lecz przed wypiciem herbaty kazali mi łyżeczkę spróbować, w obawie, czy nie jest zatruta.
Po posiłku nastąpiło ostateczne pakowanie się. Pozwolili tylko zabrać na cztery osoby dwie kołdry, dwie poduszki, bielizny na jedną zmianę i żywności na pięć dni, to jest dwa bochenki chleba, trochę masła, smalcu, kilogram kiełbasy. Relacja Bolesława Knapskiego. Strasznie się trzęsłam. Kiedy wychodziłam do przedpokoju, trzymana za rękę przez ojca, zobaczyłam, że na wiklinowym foteliku dziecinnym siedzi mój miś. Wzięłam za rękę tego misia, aby go zabrać. I wtedy Niemiec podszedł do mnie i go odebrał. Tu przyjdą niemieckie dzieci i też będą chciały się nim bawić. Relacja Urszuli Pietraszek.
W pierwszym okresie operacji wysiedleńców kierowano do punktów zbornych zlokalizowanych w centrum miasta, a następnie podstawianymi tramwajami przewożono do obozów przejściowych. Jeden z pierwszych utworzono w dawnej fabryce Abbego przy ulicy Zgierskiej. To tutaj trafiła duża część mieszkańców osiedla Montwiłła Mireckiego. Gromadzono ich w dawnych halach fabrycznych, lokując na podłodze wysypanej słomą, nie umożliwiając dostępu do urządzeń sanitarnych, których w tamtym okresie na Radogoszczu nie było. Na szczęście pobyt w tym obozie zwykle nie trwał długo. W ciągu kilku dni wysiedleńcy trafiali do transportów kierowanych do docelowego miejsca relokacji w Generalnym Gubernatorstwie.
W późnych godzinach wieczornych, gdy już zgromadzono wszystkich wysiedlonych ze wschodniej części miasta, zostaliśmy pod eskortą żandarmów odtransportowani do obozu więziennego przy ulicy Zgierskiej na Radogoszczu. Zebranych z różnych części Łodzi wysiedleńców umieszczano w halach fabrycznych, w których na posadzkach pod ścianami posłano, jak dla bydła, trochę słomy. W jednej z takich zatłoczonych ludźmi hal znalazła się też cała moja rodzina. W obozie na Radogoszczu panowały bardzo ciężkie warunki. Wraz z innymi więźniami byłem poddawany dotkliwym represjom. Niemieccy strażnicy obozowi urządzali ciągłe alarmy i apele. Przeprowadzali częste rewizje. Wszyscy wygłodzeni i zziębnięci pozostawaliśmy w nieustannym napięciu i w wielkim niepokoju o przyszłe nasze losy.
Na początku tysiąc dziewięćset czterdziestego roku utworzono centralny obóz przesiedleńczy przy ulicy Łąkowej cztery. Zlokalizowano go w pomieszczeniach fabryki Barucha Glicksmana i był to największy z kilku funkcjonujących w Łodzi obozów centrali przesiedleńczej. Kierowano tu osoby z różnych obszarów kraju Warty, aby po dokonaniu ich rejestracji i selekcji kierować ich do docelowych miejsc wysiedlenia.
Warunki w obozie były dramatycznie złe. Wysiedleńców lokowano w pomieszczeniach pofabrycznych, w potwornym ścisku i brudzie. Spano bezpośrednio na podłodze wysypanej niewielką ilością słomy. Urządzenia sanitarne były prowizoryczne, niewystarczające dla ogromnej liczby osób. Wysiedleńcy otrzymywali bardzo niewielkie, niskokaloryczne racje żywnościowe. Do obozu nie dostarczano mleka ani żywności dla dzieci. Ze względu na panujące tu warunki w obozie szerzyły się epidemie, które największe żniwo zbierały wśród osób starszych i małych dzieci. Śmiertelność wśród najmłodszych mieszkańców obozu była ogromna.
Centrala przesiedleńcza współpracowała ściśle z urzędami pracy oraz urzędami rasy. Wśród osób rejestrowanych w obozach przesiedleńczych pracownicy obu tych instytucji dokonywali selekcji. Osoby młode i silne kierowano na roboty przymusowe. Z kolei funkcjonariusze łódzkiego oddziału głównego Urzędu Rasy i Osadnictwa wyszukiwali osoby lub całe rodziny, które pod względem rasowym posiadały potencjał do zniemczenia. Przenoszono ich do obozu germanizacyjnego utworzonego przy ulicy Spornej siedemdziesiąt trzy, gdzie przechodzili tak zwane badania rasowe, polegające na pomiarach obwodu czaszki, długości nosa, rozstawu oczu i innych pseudonaukowych testach. Osoby zweryfikowane pozytywnie wywożono w głąb Niemiec, gdzie w specjalnie dobranych środowiskach lokalnych i zawodowych przechodziły proces asymilacji. Dotyczyło to również dzieci, które w przypadku określenia ich cech fizycznych jako aryjskie były odbierane rodzicom i przekazywane do adopcji niemieckim rodzinom w Rzeszy. Pociągi dla wysiedleńców podstawiano najczęściej na dworzec fabryczny. Podróż trwała nawet kilka dni, w fatalnych warunkach, bez dostępu do wody, żywności, w ścisku i brudzie. Na koniec umęczonych pobytem w obozie i wycieńczonych w transporcie ludzi pozostawiano na stacji docelowej albo w szczerym polu, jeśli pociąg nie miał możliwości wjazdu na dworzec. Funkcjonariusze lokalnej administracji niemieckiej kierowali przybyłych najczęściej do miejscowych gospodarstw rolnych, gdzie byli przymusowo lokowani do czasu znalezienia pracy i zatrudnienia. Wysiedleńcy, pozbawieni środków do życia, przez pierwszy okres w nowym miejscu skazani byli na pomoc lokalnej ludności.
Dawni urzędnicy, wojskowi, intelektualiści musieli zaaklimatyzować się w środowisku wiejskim i udowodnić swoją użyteczność w gospodarce rolnej. Łatwiej o pracę było z pewnością fachowcom, rzemieślnikom, robotnikom fabrycznym posiadającym konkretny zawód lub umiejętności. Do własnych domów mogli wrócić często dopiero w styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, kiedy zakończyła się niemiecka okupacja Łodzi. A nie były to łatwe powroty.
W Łodzi porzucone przez Niemców mieszkania były dokumentem ich panicznej ucieczki. Powracający do swoich domów wysiedleńcy zastawali na stołach talerze z resztkami jedzenia, niedopitą herbatę i wanienki z zamarzniętym praniem, którego ktoś nie zdążył rozwiesić. Mienie poniemieckie porzucone w mieszkaniach należało zgłosić do urzędu likwidacyjnego, a następnie odkupić, jeśli właściciel mieszkania chciał je zachować. W wielu mieszkaniach powracający właściciele zastawali puste ściany, rozbite drzwi i okna, ślady po szabrownikach, którzy rozkradali resztki tego, czego nie udało się wywieźć Niemcom. Po raz kolejny w ciągu jednej wojny dawni wysiedleńcy musieli rozpoczynać od zera, budować nowe życie w nowej Polsce.